Cześć, dzisiaj jesteśmy w Kielcach na ulicy Bukowej.
Słuchaj Marcin, czy ty pamiętasz ten odcinek, w którym malowaliśmy pokój małej Gabrysi?
No pewnie, jak mógłbym zapomnieć?
Odcinek z bąbelkami. A wy pamiętacie? Mam nadzieję, że tak, bo dziś jesteśmy u siostry Pauliny, Marty.
A, u siostry Pauliny pewnie chciała mnie poznać. Może pozazdrościła.
Tak. Pozazdrościła siostra, pozazdrościła siostrze. Dziewczyny nie chciały cię poznać, tylko podejrzewam, chciały mieć ładnie odmalowany pokój.
Nie, chciała mnie poznać.
Dobra, dobra. Idziemy.
Może zadzwonimy. Dzień dobry.
Dobry, cześć.
Dzień dobry, cześć.
My się chyba w zasadzie nie musimy wam przedstawiać tak bardzo, bo nas znacie.
Tak, tak. Tak.
To co? Co dzisiaj malujemy?
Pokój dziewczynek.
Pokój dziewczynek. No to wchodzimy, oglądamy.
Proszę bardzo, zapraszamy.
Śliczności.
No tak, tak.
Dominuje zielony kolor tutaj w tym pokoiku.
Ale coś fajnego wymyślimy na pewno. Dla dwóch dziewczyn. Dla i Zosi.
Tak, dla Weroniki, o i tej małej Zosi.
Cześć Zosi.
Siema Zosia. O, jak pięknie.
No tak, moi drodzy, ale zanim cokolwiek zaplanujemy, musimy najpierw opróżnić pokój z mebli, więc myślę, że zabierajmy się do dzieła.
Moi drodzy, z racji, że to jest pokój dla dziewczynek, trzeba wybrać kolory, które będą się podobały dziewczynkom. Ja proponuję odcienie wrzosu. Wrzosowy sufit, ciemno-wrzosową ścianę.
Aha. Super, jestem zachwycona.
Do tego proponuję wzór.
Mhm. Co tym razem?
Wzór kwiatów. Chłopaki, co wy na to?
Mamy zestaw super efekty i jesteśmy na pewno na 100% przygotowani do tych waszych pomysłów, także już nas tutaj nic nie zaskoczy.
No, nie wiem, czy cię nic nie zaskoczy, bo ja mam taki plan na te kwiatki, żeby one były, żeby tylko obramówkę zrobić żółtą, słuchajcie.
Ekstra. No to mamy wstępną koncepcję. Zostało nam przygotować powierzchnię i wyklejać.
Zabezpieczenie.
My się zabieramy za oklejanie podłogi.
Wszyscy się zabieramy.
A ja ci opowiem o moich kwiatkach dokładnie, co sobie wymyśliłam.
Czekam.
To co, tradycyjnie zaczynamy od sufitu, ale zanim malowanie musi być prosta krawędź, czyli która?
Czyli zieloną taśmę używamy.
Zieloną taśmę. Dobra, to proszę, wręczam ci.
Sławku, wyszedł nam piękny sufit, śliczny kolor. Powiedz mi, co dalej? Zrywamy taśmę zieloną, która już spełniła swoje zadanie.
Zrywamy taśmę, malujemy ten wasz wrzos.
Na tamtą ścianę.
Tu, tu i tu.
A ściana dekoracyjna?
I tak, i robimy podkład pod te nasze kwiaty.
Żółty.
Żółty podkład pod kwiaty wasze.
Wyrysujemy kwiaty, okleimy i później dalsza część. Czyli co? Zrywamy. To zaczynaj.
Zrywamy taśmę.
Powiedz mi, Weroniczka, podobał Ci się pokój Gabrysi? <laughs> Bo słyszałam, że bardzo.
Bardzo. No.
I dlatego chciałaś, żebyśmy też coś u Ciebie zrobili, prawda? Ja mam, Weroniczka, jeszcze dla Ciebie jedną niespodziankę. Mam ze sobą takie fajne, kolorowe taśmy, z których można zrobić bardzo ciekawe rzeczy, jeśli się oczywiście umie. Ale ja Ci zdradzę, że umiem zrobić z nich bardzo fajny kwiatek, więc jeśli masz ochotę, możemy iść pokleić. A zostawimy chłopakom to malowanie, oni to zrobią lepiej. Chodź. Weroniczka, tak jak obiecałam, będziemy robić kwiaty z taśmy kreatywnej. Wyglądają mniej więcej tak. Podobają Ci się? Słuchaj, żebyśmy mogły zrobić taki kwiatuszek, potrzebujemy łodyżki z zielonej taśmy. Możemy ją zrobić, ale ja mam już dwie gotowe, przygotowane, więc etap robienia płatków jest fajniejszy, więc wręczam Ci łodyżkę, proszę bardzo. Który kolor wybierasz na płatki? Do wyboru do koloru. Panterka, róż, fiolet. Fiolet tak jak pod kolor pokoju.
Nie będzie.
To trzymaj.
Sławek, czekaj, czekaj, bo coś mi tutaj nie pasuje. Widzę, że zacząłeś malować przed przyklejeniem.
Co ci nie pasuje?
Nie no, taśma nie przyklejona, ty już malujesz.
Powiedz. No była taka opcja, że robimy tło pod nasz kwiat, naklejamy naszą taśmę cudowną.
Dobra, dobra, już wiem, o co chodzi. Wiem, o co chodzi. I to już zostanie naszym tłem.
Tak jest.
Sorry, zwracam honor. Maluj dalej.
Przepraszam, czy możemy wejść?
No pewnie, chodź. A nie jesteś sama, z Gabrysią. O, i z mamusią.
Dzień dobry, dzień
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, dzień dobry.
dobry, dzień dobry.
No i jak się podoba, to jeszcze nie finalny efekt, ale już zarys widać.
Widzę, że będzie równie pięknie jak i u Gabrysi. Co, Gabrysiu?
A, no to... A jak Gabrysia, bąbelki się sprawują dobrze na twojej ścianie?
Tak.
No to fajnie.
Słyszałem, że ci pękają te bąbelki niektóre.
Przepięknie.
Nie pękają.
A nie odleciały te bąbelki?
Nie, wszystko się trzyma, jest idealnie.
Sławek, widzę, że już fajnie przygotowałeś tło. Mamy tutaj taki kanarkowy, żółty kolorek. Zarys naszych kwiatów też jest zrobiony. Co nam zostało?
Zostało nam wyklejenie
Aha, do tego celu już...
krawędzi, zarys całego naszego kwiatu.
Do tego celu użyjemy tej sprytnej taśmy z tym krepowanym papierem, tak?
Tak jest.
Zrobimy sobie fajne krzywizny, zamalujemy wszystko na wrzosowo i efekt końcowy gotowy.
Marta, Paulina, siostry w komplecie. Teraz już wszystko stało się jasne dla nas i dla naszych widzów. Słuchajcie, dziewczyny, jak to było z tym zgłoszeniem? Opowiadajcie. Czyli co, Marta zainspirowana Pauliną, czy po prostu poczta pantoflowa kobieca zadziałała?
Nie no, zainspirowana, tak.
Mhm.
To zdjęcia, tak, i wygląd pokoju zrobiło ogromne wrażenie.
Mhm.
Stąd oczywiście na Weronice też, tej starszej córeczce i taka niespodzianka z naszej strony była ogromna, jeżeli by się udało, prawda, też spełnić w jakiś sposób jej marzenie, a no po prostu efekt był niesamowity, jeżeli chodzi o pokój Gabrysi.
Jakieś tam wasze marzenie. No tak, to właśnie zapytam jeszcze Paulinę, jak tam pokój się sprawuje. <laughs> Wszystko w porządku, wszystko gra.
Pokój jest jak w najlepszym porządku, wręcz lepszym niż był wcześniej.
<laughs> Jak najlepszy w porządku. Nie, to tak.
I naprawdę do dziś jest to dla nas ogromnie miłe wspomnienie i cieszę się strasznie, że udało się nam wziąć udział w tym programie i naprawdę polecam wszystkim.
Mhm. No to co, dziewczyny, mamy receptę, jednogłośnie możemy stwierdzić, że warto się do programu zgłaszać. Rozumiem, że wy zachęcacie.
Oczywiście.
Zachęcamy jak najbardziej.
Tak.
Weroniczka, zostało nam do pomalowania ostatnia ściana. Mam nadzieję, że mi pomożesz. Proszę bardzo. Masz już doświadczenie, bo malowałaś wcześniej. I proszę bardzo. Góra, dół, tak żeby wałeczek się kręcił.
No, zrobiło nam się bardzo pięknie wrzosowo w tym pokoju, ale najbardziej jestem ciekawa tych kwiatów, które wymyśliliśmy z Marcinem. Możemy, Przemku, już zrywać taśmę?
Możemy zrywać, powoli zaczynamy.
To zrywaj. Bardzo jestem ciekawa, czy wam wyszło to, co chciałam.
Mnie też to właśnie ciekawi.
<laughs>
Chłopaki, za oknami prawdziwa polska jesień, a tutaj w pokoju u dziewczynek mamy alpejską wiosnę z kwiatami. Wygląda to super. Nam pozostało tylko co, Sławek? Posprzątać?
Posprzątać i zawołać rodziców.
No to tak robimy. Przemek, bierzemy się do sprzątania i czekamy na opinię dziewczynek.
Panowie, mimo tego, że wzór był trudny do wykonania, specjalnie go skomplikowałam, żeby was wypróbować, wasze możliwości i możliwości tej taśmy. Wyszło tak, jak sobie zaplanowałam. Jestem naprawdę bardzo zadowolona z efektu.
Mi też się podoba efekt, tylko musimy zobaczyć, czy rodzinie się podoba.
No tak, to jest najważniejsze, ich reakcja. Wołajmy ich. No, zapraszamy, zapraszamy. Rodzina w komplecie będzie oceniać efekt.
Ja o opinię chciałbym zapytać przyszłe lokatorki tego pokoju, czyli nasze bohaterki, Weronikę i Zosię.
Tak, przede wszystkim lokatorki, nasze dziewczyny.
Widzę, że Zosi od razu się spodobało. A Weronisia?
Kolory i wzory są piękne, bardzo mi się podoba.
No to fajnie.
O, super, bardzo nam miło.
Wydaje nam się, że pokój będzie inspiracją do tego, żeby się w nim fajnie bawić, spędzać czas.
Żeby miło spędzać czas. A mamie jak się podoba?
Tak, bardzo piękny. Ten fiolet, mówię, taki dla przyszłej nastolatki, stylowy, nowoczesny. No i kwiaty dla tej maleńkiej Zosieńki. No przepiękny kolor.
Generalnie coś się dzieje na ścianie.
Tak, taka inspiracja, tak.
Cieszymy się, że mogliśmy spełnić marzenia małej Zosi i Weroniki.
Bardzo dziękujemy. Naprawdę wszystkim całej ekipie.
Po minach dziewczynek widziałam, że naprawdę były zadowolone. Uśmiechy od ucha do ucha.
Marlenka, musisz mi przyznać, że tym razem koncepcja z kwiatami i z kolorami była trafiona.
Jak najbardziej trafiona. Zapraszamy Was na kolejny odcinek. Bądźcie z nami już w poniedziałek. Zapraszamy.
Cześć!